W dupie z nim, dawaj, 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 dawaj.
Drony strzelają.
Mam, mam chłopów, mam chłopów, mam chłopów.
Ziomek, ziomek, ziomek!
Po kewie, po kewie, po kewie, po kewie, po kewie, loła ma, loła ma, loła ma, zero, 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 zero. Pizda ogień, wjeżdżam w nich.
Macie najda?
Leży, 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 ej, pomocy, jeszcze jeden. Jeszcze dwóch, guys.
Daj go kolejny oberwał, leży, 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 leży.
Po shieldzie, po shieldzie, leży, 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 uciekaj, uciekaj, drugi leży, drugi leży. Gdzie jest jeszcze las? Dawaj smoka.
Drony, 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 drony,
Smokuj, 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 w dupie, w dupie, w dupie, w dupie, w dupie.
Kryj się,
O kurwa, o kurwa, dostałem, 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 nie wiem od kogo. Ej, trzech tu leży, trzech tu leży. Rozbij...
Nie, chyba już poszedł, bo tam smoke chyba jakiś widziałem rzucony był. Tak, on...
Podniósł go, nie trafiłem. A, na mnie jest chłop, na mnie jest chłop. Dron go zabił, a nie dron go, tylko po ten. No co za kondo, tu w domku macie. Paweł, tam gdzie my byliśmy, w tym domku. Ej, napierdala coś do mnie. Co do mnie nakurwia?
Ej, uciekajcie! Ła!
Dobra, jestem martwy.
Ej, spaliło mnie.
G G, Paweł, musisz mnie podnieść. O kurwa, matka. Paweł, bo on, matka mnie zobaczyła. Paweł. Paweł, bo my tu z Goderem jesteśmy, a nas ma matka na nas patrzy. Ja pierdolę. Dobra, nie da się grać, człowieku.
Nie przeszukujcie na razie tych tamtych miejsc, tylko forsujcie wszystkie i...
Paweł, a ty żyjesz? Paweł, ale my nie żyjemy.
No wiem, ale ogólnie mi chodzi, że nie przeszukujcie.
Ale my nie żyjemy.
Ale prze... wej, odejdźcie, bo mnie jeszcze spali.
Zawali, ziomek miał strzywasz czwórkę.
Załadowalibyśmy ich w pizdę. Ze środka
No, swoim ferry jako
Może gdybyś jakoś...
tam jest...
jedyną bronią.
No stary, zaufaj mi.
Hmm, w sumie jestem pod ziemią, czy co?
Tak trochę.
<coughs> Dobra, zostaw mnie. Ty części od roweru.
Chodzi o... o oponę.
Chodzi o... O nie wiem co.
Aaaa! Aaaa! Dobra, ale skąd oni wiedzieli? Ja idę, ja idę ukryć moje ciało, żeby oni dostali tego Venatora. Fala, flara łupie... Ej, bo tam się ziomki naparzają z tą. Z matulą.
Jedziemy tam?
No widzę.
Ej, tam,
Eee, nie wiem.
Tam, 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 tam ziuty, tam ziuty, tam ziuty.
tu, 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 tu,
Okej, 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 okej.
Grzejmy, grzejmy, grzejmy w nich.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, puszczaj, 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 puszczaj.
Dobry, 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 dobry,
Dobra, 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 dobra.
Skibidi dop, dop, jest, jest.
dobry. Ej, poczekaj, poczekaj, drony, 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 drony.
Ziomek, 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 ziomek. Dawaj, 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 jak z krzaków, z krzaków, jak na nich, jak Ukraińcy na tamtych.
No też kusząca. Timeoutem zaraz się wyjebie. Co ty mówisz, debilu? Dobra, Paweł. Dobra, kurwa. Chutka, guys.
Całego shielda oberwał, dawaj, tam, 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 tam.
Chutka, obity, obity, flara, leży, leży, kurwa, leży, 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 leży.
Leży, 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 gdzie jest jeszcze jakiś?
Wypierdala mu bombę. Wypierdala mu bombę.
Tu, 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 tu.
Ej, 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 ej!
Knockout City, Knockout City mu, kurwa, wale. Puf, kurwa, plaka do ryja dostał.
Dwóch leży, dwóch leży, dwóch leży.
Co
Cudownie, gdzie, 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 Goder?
What's up, monkeys?
za cienia, co za cienia?
<laughs> Dobra.
What a monkey!
What a monkey!
Kurwa, jakie zwierzę jest, jakby w to gramy, kocham to.
I darmowy lód mieli.
Kocham w tę grę.
Ja.
Nianio, milkshake.
Oj, Rattler.
Milkshake i bawimy się do rana.
Jemy się do rana.
Proszę.
A.
O, on nie miał niczego.
Oj, ten też nie miał.
Rozumiesz, że ja z tymi ludźmi współpracuję?
Ten też nie miał kurwa.
Ulala, ulala, tak, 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 o tak, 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 o.
Uuu, o, ale żeś dał, ale żeś dał, kolego.
Wezmę ją, pójdę tam, gdzie ty nie możesz. Za tysiąc P L N pierdolę nie robię. Znowu palę jointa, nie siedzę na dworze. Znów czerwone oczy, lecz nie przez chorobę. Brzydka jest suka, to worek na głowę. Żartowałem, zostawia tylko tu głowę. Zawołałem zioło, więc przyjedzie w moment. Do stołu podane, mój kutas na stole. Chciałbym dostać mieszkanie za jeden wieczór. Opozycję rozkurwiam sam bez kolegów. Witchkilla mi nigdy nie brakuje jazzu. Moją dziwkę duszę, jej brakuje tlenu. Chcieliby mnie na dole, robię na przekór. Ja Hedy Slimane, ty jeansy z H M U. Nowa paczka na mnie nie jest z internetu. Ta dziwka ciemniejsza, bo pochodzi z Peru. Nie mogę nic powiedzieć i nic nie słyszę. Jak nie zrozumiałeś, to znaczy, że milczę. Kwit mam cały czas, nie kurwa przez